Długo mi nie było, ale tak jak, e, no słuchajcie, nie traktuję tego jako jakiegoś musu, że chcę być, wszystko na luzie. Dodatkowo pracujemy oboje, więc jest ciężko nagrywać codziennie. Zresztą nie mam jeszcze tyle materiału, żeby nagrywać codziennie, ale dzisiaj już pierwsze nasze prace e, ogrodowe postanowiłam się, e, postanowiłam nagrać i się z wami podzielić nimi. Chcę jeszcze też powiedzieć, że mamy sporo sadzonek, które wam pokazywałam w poprzednim filmiku. One już wyrosły, one są już naprawdę piękne i w tym tygodniu będzie czas na przepiko- przepikowanie tych e, rzeczy. Słuchajcie, musiałam sobie chwilę przerwę zrobić, bo mnie ręka boli, jestem dzisiaj bez gimbala. E, mąż na mnie krzyczy, ale to zupełnie nie planowałam, słuchajcie, nawet nie jestem do tego przyzwyczajona, żeby nagrywać. Nie, nie, Leszek nie krzyczy, rzeczywiście. E, zwrócił uwagę. E, nie jestem tak przyzwyczajona do tego, żeby zabierać ze sobą kamerę i się z wami tym wszystkim dzielić. Mąż mnie tutaj e, e, przypomina, bo tak jak już mówiłam wcześniej, nie mam takiej spinki, e, że trzeba to robić, że muszę to robić, że nie wiem, że to jest moja praca zarobkowa, czy coś w tym stylu, absolutnie nie. Ale postaram się nagrywać częściej w okresie właśnie tym wiosennym, wtedy kiedy to wszystko będzie rosło, wtedy kiedy będzie jeszcze więcej tych prac. E, więc na razie taki jeszcze cichy, cichszy okres.
Yy, słuchajcie, taka informacja dla wszystkich tych, którzy się znają tak samo jak ja, bo ja się na tym kompletnie nie znam, co robię. Yy, Jestem człowiekiem z miasta, urodziłem się w mieście, yy, pracuję w korporacji i kompletnie nie mam zielonego pojęcia, co robię.
Proszę. Ja już się śmieję, kochani. Ja już się śmieję.
Yy, Otóż kupiłem narzędzia, narzędzie specjalne jedno kupiłem, żeby wyciąć tam te tujki, co moja żona pokazywała. Yy, Specjalnie y, kupiłem ostrza dłuższe, żeby wyciąć te drzewa. No i proszę, y, oto są i ostrza. Y, Więc przestroga dla was, y, jak kupujecie, to nie bądźcie tacy jak ja i czytajcie, co kupujecie, bo kupiłem ostrza do metalu.
Do metalu!
Lipa.
Kochani, to bywa, niestety, błędy się zdarzają, zdarzać się będą. Uuu, sprzęt już zaczyna chodzić, ale to na błędach się uczymy, dajmy spokój. Na szczęście mamy jeszcze internet, można sprawdzić, a takie błędy drobne, na szczęście na razie drobne, to nie problem. To nie problem, to się da, to się kupi nowe po prostu, bo te ostrza kosztowały dwadzieścia parę złotych chyba, tak? Więc jakiegoś majątku nie straciliśmy. A może summa summarum i tak, i tak się przydadzą. W końcu jesteśmy prawie na wsi. Ale się trzęsę dzisiaj!
Kawa to jest radość, słuchajcie. Nie wszyscy lubią kawę, wiem, ale ja kocham. Piję je dwie kawy dziennie po to, żeby mieć siłę na co? Już wam mówimy na co. Idzie. Pozbywamy się. Ogrodowy outfit mojego męża. Rureczki i koszula.
Takie dresy były w sklepie, że nie wiedziałem, że rurki sobie kupiłem. Myślałem, że nikt nie będzie widział, teraz mnie żona nagrywa.
O, to się wytnie. Wow.
Lasy tu. O!
O, o.
Widzę, widzę, widzę. Widać, nie? Ładne są, nie? Pochodźcie na razie tu.
Misja tuje zakończona. Część już posprzątana, większość. Tutaj jeszcze mój mały pomocnik pomaga te resztki wycinać. Zajęło nam to ile? piętnaście dwadzieścia minut? No, pół godzinki, dobrze. Ja żartowałam sobie.
Ale ja wziąłem to zupełnie na poważnie.
No widzisz. To trzeba uważać, co się mówi. Ja to jestem obrotna dziewucha, słuchajcie. Mało siły, ale obrotna jestem. Nie ma co. Nie ma obijania.